Mam transmisję. Okej.
Ale chyba nie tepa.
Na kanale? Oglądać.
No oglądaj mnie, ej.
Tepa.
No, a jaki? Nick?
Pan Q, Q. A, wywaliło mnie fajnie.
No nieźle. Jeden typ stracony z Skibidi.
Ej, to T S chodź na R F.
Ej, Tese, ty miałeś czterysta dwieście. No, no, naprawdę masz na żywo.
T S to chodź na, chodź na R F, dam ci te pół miliona.
Ja będę...
Czekaj, co?
Chodź na R F, dam ci te pół miliona.
No dobra, to chwila, to już wchodzę.
Boli, boli, milion już będę musiał dać.
Ta, a raczej lobby.
A czemu ty mnie tak zmuszasz, żebym ci dawał ten hajs?
No chyba nie chcesz wirusa ani dosa.
A gdzie?
No czekaj, bo mm, coś mam laga. No,
A co daj mi?
To odpuści, a odpuścisz mi już z tym, z tym, tym, że będę musiał ci jeszcze dawać hajs.
No dobra.
no zobaczę, zobaczę.
Jak, jak coś ci zrobię, to będę musiał ci dać hajs, tak?
No, można tak powiedzieć.
Nie, ej! Nie, nie, chodź, chodź, się.
Co, wy, co ty, Orek, Olek, lo, robisz?
Ale proszę.
Powiedz, jak wejdziesz.
No czekaj, bo pisze mi, jesteś już na serwerze, no na pewno.
Chodź. mister Greedy, chodź.
Jaki mister Greedy?
Dobra, mister Greedy.
Sugar up.
Chodź. Tak, gdzie się? No, ps, pies. <laughs> Pies. Tak. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Ej, ale nie wskakuj na mnie, ty mała parówo. Hej, na mnie ty.
Ej, jak coś to to wszystko słychać.
Czekaj. No, nie jest prawy.
No to kiedy mam ci dać?
No wiem.
Testet, kiedy mam ci dać?
Czekaj. Jestem taki czoko, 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 czekolatem.
Ale nie będę musiał ci dawać codziennie.
Nie, nie jest tych kwiatów! Pie, psie, nie jest tych kwiatów.
Dobra, dawaj, już jestem. O. Dobra, idziemy potrapować.
A, a i co, co ile mam ci dawać hajs?
Nie wiem, zależy. No,
Ej, też ten. Tested, mam pytanie. Ej, jak ja będę w domu, to mi pokażesz, jak się y, robi odcinki i tak dalej? Y, tego O B S-a mi pobierzesz i tak dalej? To bym zrobił y, YouTube'a.
no tak, ale ja ci coś powiem, ja nie wiem.
Bo mam już kanał, ale wiesz.
Ja tylko nie wiem, jak montować ładnie.
No dobra, no będziemy bez montowania po prostu.
Też, to pisz też.
Nie jedz tego psie!
No dobra.
No ty jakiś psie, ty jesteś jakiś upo. No czemu ty,
Ej,
Ej, ej,
ty,
kto jest na górze?
ej, ej, ej.
Kto jest na górze?
ty?
My.
To piszcie już. Ja tam nie dołączę.
To ja piszę.
To jest. Zostajemy tutaj.
Ej, a jakby ty bez totemu tepnął, a ja bym go sknokał?
To ja go zdążę hitnąć w powietrzu.
Ale jakby, ale ten, jakby mu totem nie za, jakby nie miał totemu. I jakieś części.
No to ja go hitnę w powietrzu.
Kewe, G T da, bo da draba, da szele, ram tin tan tin ta, tin te ta.
Brałem.
Ej, kogo oglądasz streama?
A ja twojego?
G G to do, bo da draba, da
Mój kot.
Ej, ale patrz, jak mam banie, to
szele.
Pie!
wyglądam jak taki Stitch, nie wiem czemu. Patologiczny.
Cześć, piesku, ale ty jesteś taki czarny, niga boy.
Dobra.
Taki niga boy.
<laughs> Ej, ty!
Aha, ty!
Ale z tego taki niga boy.
Ja, ja oram. Ja wpadam.
A ja, z, ja lobby poszłem, ale wchodzę ja.
Dobry niga bojek. Dobry niga boy.
Ona dwójka! Ona, ona! W Nemosie, w Nemosie! Nemos! Ale on mi dużo bije.
To weź go tu wrzuć. Weź go wrzuć tu.
Ale nie, dobra, z- ja skończę tron. Nie, dobra, ja później.
Czekaj.